Ale głos masz dowalony.
Dobra, jak to jest? Co?
Masz głos dowalony.
Ja pierdolę.
Dzięki. E, Dobra, bo sprawa jest taka, że niby dostałem kurwa jakąś bojówkę w mieście, ale co jest w ogóle jakąś nieprawdą.
A od kogo dostałeś?
Co?
Od kogo dostałeś?
Nie wiem, od White'a chyba dwa jeden jeden pięć. Czekaj, zaraz znajdę.
Od White'a, Boże.
No, Dwighta dostał.
To my cię przecim do White'a i ty sobie to wyjaśnij za White'em. Jak jakieś będziesz mieć e, niedogod- niedogodności, to można nas przyjść. Dobra?
No dobra, no to dajcie mi tylko do nich. Ty. Dobra, White, bo sprawa jest kurwa taka. Czemu ja dostałem bojówkę R P, znaczy bojówkę kurwa w mieście, kiedy ja kurwa dosłownie próbowałeś mi gościa auto kurwa ukraść, nie wiem, co ty mi w ogóle robiłeś.
No. Ale ty ukradłeś frakcyjne auto.
Jak frakcyjne auto.
No to było frakcyjne.
Nie, to nie było frakcyjne.
To było frakcyjne.
Nie.
Tak.
Nie, bo ja miałem własne. Bo ja tam ogólnie tam pracuję.
Ale to mu jakiś ziomek dał, on mi wtedy streama na Discordzie dawał.
Ale ja widziałem, że ja, ja, ja to z twojej perspektywy widziałem, że to jest frakcyjne.
No dobrze, ale mi dał, nie?
To ci da.
No dał mi to auto, no.
No jakiś ziomek mu, losowo, on mi dawał streama na Discordzie, ja sobie oglądałem, jak grał, nie? Jakiś losowy ziomek mu dał furę.
A jak I D?
No ja nie wiem, kurwa.
Nie wiem.
To było na live, to nikt nie robił tego przecież. No ale kurwa, co jest, że...
Ja wam, ja wam nic nie mogę w czym to pomóc.
No dobra, ale czemu kurwa dostałem jeszcze w ogóle, jeżeli ja to auto to było moje? Co ty w ogóle robiłeś?
Dobra, nie wiem, czemu.
Ty, dobra, dawaj, dawaj poczekalnię, bo ja chcę, ja chcę sobie z kimś innym pogadać.
Co? Z kim?
No ja chcę sobie z kimś innym pogadać.
A oni nas wyjebali, czy co?
No nas wyrzucił, no dobra, coś tam mówił, on dobra, chyba z- dobra, z tobą nie gada.
Dobra, no to chodź na poczekalnię.
No bo co on kurwa mnie wyrzuca za to, że ja mu tłumaczę, nie?
No, po, on, po, powiedzmy, że nie miał argumentów i cię wyjebał, nie? Znaczy nas. Dobra.
No dobra, to chodź na poczekalnię.
Dzień dobry, co się stało?
Dobra, sprawa jest taka, że ten jeden z waszych administratorów, któremu tłumaczyłem, to on nie chciał w ogóle ze mną rozmawiać i mnie rozłączył. Bez powodu w ogóle.
No. Powiedział coś takiego typu, dobra, czekajcie, nas wypierdoli z kanału.
Czekaj.
Co to ma być? Do cholery, kurde, że administrator mi nie umie pomóc.
Czekaj. Weź ty White'a przyjść po prostu.
Na trójkę.
No, znaczy na dw- zarząd.
No.
Dobra.
Halo White.
No.
Czemu nas wyrzuciłeś bez powodu?
Wyjaśnić.
Czemu nas wyrzuciłeś?
Halo.
No halo, no czemu nas wyrzuciłeś?
Halo White.
No.
No, dlaczego?
No czemu wyrzuciłeś nas bez powodu?
Czemu ich wyrzuciłeś?
Skąd?
No z kanału nas wyrzuciłeś, ja ci tłumaczyłem, a ty to mnie wyrzucasz. No co to ma być do cholery?
Niechcący. Co ja robię?
No ja kurde niechcący dwóch nas wyrzuciłeś.
<laughs> No ze dwójkę, kurwa.
Nie wiem gościu, ja ci tłumaczę, ty masz mnie w ogóle w dupie, bo nie umiesz mi pomóc, mnie wyrzucasz? To jest administracja, tak?
Tak? No, tak działasz? No.
No tak.
Zajebiście, kolego, no.
No, fajnie.
No, no to ja bym proponował tutaj koledzy, y, pa- panowie, słuchajcie z administracji, no to wy że weźcie no coś zróbcie, bo to no co to jest za administracja, nie?
Dobra, dobra. My tu kurwa przyszliśmy w sprawie bana, nie pierdoli się o nim, więc pytam co w sprawie bana dalej. Tutaj ułakamy.
No, White, co się stało? Jaka była akcja?
No,
Nie wiem, ja... Bo ja jeszcze tam y, jednemu dał e, bana, a Abdula ja mu dałem.
no dałeś mi za co?
Chyba Abdula.
Za nic? Za to, że ktoś jakiś ziomek mi dał auto z policji, tak?
O, Abdul jest Abdul. O, Abdul.
Nie, w sensie mojego bana jebać, mojego bana jebać, bo ja odjebałem, to wiem, mi nie chodzi o mnie.
Jeszcze, jeszcze mi wpisałeś, kurde, gościu bojówkę. No gościu, ale kurde, czemu mi wpisałeś bojówkę w mieście za to, kurwa, kiedy mam auto z policji, jakiś ziomek mi dał?
No ale nie możesz.
Ale co nie mogę?
Nie mieć auta.
No ale jak mi dał, kurwa, jeszcze mnie zamknął.
No to zwrócić to do policji.
Co?
Zwróć do policji.
No ale tam policji nie było, bo on jeszcze wszystkich rozstrzelał, bo on na cheatach to chyba.
Dobra, ale cze- czemu dałeś powód yy, na bojówkę w mieście? Co się stało?
No bo jak ten... Chciałem mnie zdefałkować to auto, to on mnie zabił po prostu.
Co?
No bo mu wsiadł do fury, no to on mówi mu kurwa, wypierdalasz. On nic nie robi, no to go zajebał.
No ja ci mówiłem, no żebyś wypierdalał i co ty robisz, no ale gościu, jeżeli mi się kurwa wbijesz do fury bez powodu, no to co to ma być?
Ale to nie twoja fura.
No ale czemu mi się wbijasz do niej?
No to mu to powiedz kurwa, a nie, no bo ty bez słowa to zrobiłeś, no to co on miał sobie myśleć?
Gościu, jakiś randomowy ziomek mi się wpierdala do fury, ja mam nic nie robić, przepraszam bardzo.
I ty go zastrzeliłeś wtedy, jak wszedł, tak?
No wszedłem, no kazałem mu wysiadać i on coś zaczął, nie od razu, żeby wysiadał i co on robi, no ale i, no i z- potem, no mówiłem, żeby wysiadał, kurwa, no to bo potem go postrzeliłem, nie?
No ale on, ale nie od razu, nie od razu go zastrzelił, tylko kazał mu wysiąść.
Ale gość mi wsiada do auta, kurwa, no i no co to ma być? Jeszcze mi wpisuje potem bojówkę w mieście.
Mhm.
Coś masz, White, na swoją obronę?
Nie mam.
Jeszcze mnie, kurde, wyrzucasz bez kanału, już nie pom- pomijając to, nie?
Mm.
Ty jaka mieliś masz bana?
Dobra, dzięki.
Fajwenek.
No.
To co, z- co robi z White'em?
Zastanowię się, jak oni idą.
Dobra.
A Piechu? Ty chcesz bana, czy jak?
Nie, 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 ja odjebałem.
Prawda.
Ale ja bym, kurde, coś chciałem zrobić, no bo co to jest za administracja, która mnie wyrzuca bez powodu, bo nie ma żadnych argumentów.
Pomyślimy nad y, nim zachowaniem. Na pewno zostanie wnioski.
Dobra. Dobra, dzięki.
Dzięki, miłego, trzymajcie się.
E, wszystko, co powiedzieliście, zos- czy wszystko, co zostało zgłoszone, zostanie rozważone.
Trzyma. Oczywiście.
Dobra, dzięki.
Wszystko co powiedzieliście zostało zgłoszone, o co mu chodziło, ty?
<laughs> Nie wiem, o co chodzi, wbijamy to jeszcze raz.
<laughs> Nie, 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 chłopy na zarząd to przerzucili, kurwa. White, white spłakany, kurwa, siedzi, chłopie.
Wbijamy to jeszcze raz.